Czołem, moi drodzy, słuchajcie, we vlogasu przed Sylwestrem. Słuchajcie, właśnie robimy zakupy w dyskontach, jeśli chodzi o pirotechnikę. Powiem wam tak. Byliśmy z Damianem w kilku Biedronkach, byliśmy w Carrefourze, byliśmy w Kauflandzie i szczerze, co możemy polecić? Na pewno mogę polecić z Biedronki zestaw Dubai Stars, czyli ten mały zestaw sylwestrowy. Takie małe kostki po 30 zł chyba, Light Star, o ile się nie mylę. One taką mają błękitną, zielono-błękitną, jeśli się nie mylę, górę, tam gdzieś są te do wystrzałów rurki. Dalej to tam, co mogę polecić jeszcze z Biedy, to są rzymskie ognie. Wyrzutnia oczywiście Princess, której nie dostaniecie chyba już nigdzie, bo się wykupiła. Ja też wyrwałem jedną sztukę tydzień temu, przed świętami, bo się ludzie rzucili na to. <coughs> Przepraszam. Następnie Carrefour. Jeśli nie macie stówy, nie opłaca się tam wchodzić, bo generalnie takie sobie są rzeczy. Żeby coś dobrego kupić, chociaż stówę trzeba mieć. Następnie Kaufland, wyrzutnia Sokół, jak była, co od kilku lat się ją opłaca wziąć w Sokoła. Dalej za Sokołem mamy zestaw takich dużych rakiet, tam za bodajże 50 zł jeszcze się opłaca. Rzymskie ognie i do tego jeszcze mogę ewentualnie polecić zestaw rakiet 12 sztuk Hestii, czyli takich blastów w wersji kauflandowskiej, 30 zł za 12 rakiet. Bo dalej tak sobie nie polecam, bo dlaczego? Bo jest duża cena, mało, mało wystrzałów, jeśli chodzi o wyrzutnie. Jeśli chodzi o wyrzutnie z Kauflanda, to tylko bym szczerze polecał, żeby wziąć Sokoła. No dalej Dino jest, no w Dino to przede wszystkim blasty, żeśmy wzięli dwie paczki, Damian jeszcze 5 kupił wcześniej. Rzymskie ognie są takie duże na takiej tyczce, też są spoko. I jeszcze no, wyrzutnia Showtime jest spoko, ale nie stać nas na nią, bo kosztuje prawie 300 zł. Albo inna cena, nie pamiętam, bo tam są dwie te wyrzutnie. Jedna jest ta największa chyba za 300, jeszcze druga jest za 250. No to to odpuściliśmy, bo tyle kasy już nie mamy. Bo ja przeznaczyłem stówę na piro z dyskontów, Damian tak samo i tam jeszcze chłopaki też po stówce, więc za bardzo nie poszaleliśmy. Nie ma finansów w tym roku, w przyszłym będą na pewno. Dalej, co jeszcze z Dino można, to Bank Terrory, to są takie mocniejsze pikolaki, to ewentualnie można kupić. Wyrzutnie tam Blumy są spoko, 15 zł są spoko, takie kosteczki malutkie, to jeszcze można wziąć.
Także zrobię wam filmik, jak już wszystko kupię, bo jeszcze jedziemy do Brico, do Intermarché, zobaczyć, co jest. Jeszcze może do Auchan wstąpimy, ale byśmy musieli do Łodzi jechać, bo aktualnie tutaj u mnie w mieście, żeśmy we wszystkich prawie byli. No jeszcze zostało to, co mówię, Brico, Intermarché, jeśli tam w ogóle pirotechnika jest, mrówka i jeszcze tam chyba w Stokrotce coś widziałem było, ale nie wiem, czy w ogóle będzie, bo tam to szybko schodzi. Zauważyłem w tych takich małych marketach, jak ludzie się rzucą, to wszystko schodzi. Nawet kupują najgorsze gówno, szczerze. Dobra, słuchajcie, ja kończę tutaj, jeśli chodzi o wersję z samochodu, bo teraz czekam na chłopaków, bo poszli sobie na McDonalda, ja czekam w samochodzie na nich i zaraz jadę do następnych sklepów, żeby szukać kolejnej pirotechniki. Wszystko wam pokażę, jak już będzie w domu, za ile kupiłem i czy to się, i dlaczego wybrałem akurat te, więc widzimy się już, jak będę w domu. Nara. No, co my tu mamy? Rakiety na bogato, na Sylwestra całe zestawy są. Dubajów wzięliśmy 4 paczki, takie kosteczki Gold Lighty 2, Blasty 2 paczki i Sokoła z Kauflanda jednego. Jeszcze na pewno coś dojdzie innego z Carrefoura, ale to zobaczymy. Na razie mamy po prostu z Biedronki najwięcej rzeczy. A i z Dino jeszcze są dwie paczki blastów. To już na razie tyle. Słuchajcie, już jesteśmy w domu. No ja akurat nagrywam ten filmik akurat w Sylwestra. Normalnie by wleciał 28, ale ze względu na mój stan zdrowia po prostu nie mogłem tego zrobić. Jak sami słyszycie po moim głosie. Trochę nie jestem zbytnio zdrów. Na szczęście gorączkę mi się udało wyleczyć. Został tylko kaszel i katar. Ale mam nadzieję, że to po dzisiejszej imprezie i strzelaniu się nie zamieni w jakąś grypę albo zapalenie oskrzeli. No ale mniejsza o to. Mam dla was staw do przedstawienia tutaj. Oczywiście wcześniej już wam pokazywałem, co z dyskontów kupiliśmy. Ja od siebie kupiłem no mało, no co tutaj mamy. Z Dino jeszcze to wleciało, tak jak mówiłem. Kupiłem takie rzymskie ognie. 20 zł za dwie sztuki, 5 strzałów. Spoko. Tu jeszcze nitroksy kupiliśmy także w Dino. To jeszcze w Biedronce się wyrwało, ten rzymski ogień. No i w zasadzie wszystko. A, no jeszcze ta wyrzutnia rzymskich ogni. To akurat Damian gdzieś dorwał, tu już nie pamiętam gdzie. No bo tutaj więcej mi się nie zmieściło na stole. Tutaj są te dwa zestawy, co kupiłem w Biedrze sylwestrowe. Bardzo fajne są. 25 zł. Tutaj są blaściki, jedna paczuszka, a tu jest skrzyneczka, do której to będziemy wszystko ładować za chwilę.
Bo Damian zaraz przyjeżdża do mnie i ładujemy to na samochód i wieziemy już do miejsca docelowego, czyli do wsi, tam do Damianka, żeby tam sobie postrzelać. Jest na przedsylwestrowe strzelanie, trochę tutaj huku będzie, że tak powiem. Co my tu mamy? No, C4 są, achtungi, pikolaków jest dużo. Tu mamy granacik dymny, single shotcik jeden taki duży, 50. Tutaj trochę lepszy kaliber, też 50, ale od bujnego. Lepsze efekty. Doom Boomy są, PS2, dwie paczki, JC05 aż 3. Single shoty Titanum Salut, tu są chyba dwie paczki. Tu jest jedna i tu jeszcze jedna. A tu jest jeszcze jedna. Co tu jeszcze mamy? Bomby C4, achtungi, korsarze są, karabinki. Tu coś takiego kupiłem niedawno, czyli takie petardy 5-gramowe. Zobaczymy, czy to jest mocne, czy nie. Latające kijki, czyli piczki tak zwane. Fontanna jest, stroboskopy są, tu jakieś takie malutkie pierdki do przetestowania. Tu są rzymskie ognie akurat. W tym roku trochę ubogo z rzymskimi ogniami, bo przynajmniej ja ze swojego staffu. Zumbuma mam bazukę, Tytana i z Biedry takiego, taką spluwaczkę, że tak powiem, bo to tak pluje takimi pociskami. No i jeszcze to od Pyromaxa. No to tak efektów trochę mało w tym roku ode mnie jest. No, budżet nie pozwalał. Single shoty siemanko. Tam są dwie takie kosteczki malutkie. Tu jest też jedna kosteczka, tu trochę większa. Tu jest największy kaliber, czyli Fireball. Tu jest kaliber 30 mm, tak? A i tu są jeszcze single shoty Zumbuma. Także tak to się prezentuje. No i tu jeszcze są FP3 i Crazy Robociki. Więc wcale nie jest tak ubogo. No i jeszcze te dwa zestawy sylwestrowe i blasty. A, zapomniałem, tu jeszcze są rakiety Aplaus. Także tak to się prezentuje. I tak właśnie wygląda mój stafik. Jak mi się uda, to zrobię wam zdjęcie tam całego staffu, co chłopaki przynieśli. Jak wszystko się zbierze, to nie jest wcale tak źle. <coughs> Przepraszam. Chociaż powiem szczerze, trochę ubogo w tym roku z wyrzutniami mamy. Więcej jest petard, ale znowu jest mało, tak samo rakiet i wyrzutni. Tak samo rzymskich ogni. Więcej na huk w tym roku trochę chłopaki postawili. No ja akurat taki miks zrobiłem jak zawsze, że no, większość to petardy, to prawda, ale są petardy, wulkan jest, smoke jest, single shoty są, rzymskie ognie, wyrzutnie, rzymskie ognie i rakiety. Taki miks tak naprawdę jest. Bączki gdzieś tu nawet jeszcze się schowały. Także jest spory miksik, więc nie jest tak źle nawet.
Także będzie strzelane, że tak powiem. Także moi drodzy, to by było na tyle. Ja będę kończył, bo muszę to teraz spakować i zaraz z Damianem będziemy tutaj to przenosić tu ode mnie z domu. I już widzimy się po nowym roku chyba, więc życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, żebyście wy byli lepsi, a nie nowy rok, bo tak naprawdę to człowiek ma być lepszy, a nie rok, bo rok to tylko zmieniona liczba. Chodzi o to, żeby człowiek się stawał lepszy, więc tego wam życzę. Także to z mojej strony. Myślę, że 2, 3 stycznia jakoś wlecą już filmy, o ile się nie rozchoruję po tym Sylwestrze. Chociaż i tak trochę w tym roku nie będziemy tyle biegać po dworze, bo nie jest tyle pirotechniki, więc myślę, że sobie na finale chyba postrzelamy, więc aż tak dużo nie będzie. Więc ja dziękuję wam za obejrzenie. Jak już mówię, 2, 3 stycznia wlecą odcinki z Sylwestra i też wleci odcinek z tego specjału, co fajny zrobiłem, ale teraz już nie będę wam pokazywał, bo to akurat jest temat na inny dzień niż na dzisiejszy. Bardzo fajną rzecz skonstruowałem, więc podzielę się z wami tym pomysłem już po nowym roku. Dziękuję wam za obejrzenie i życzę bezpiecznej zabawy i bezpiecznego Sylwestra i pamiętajcie, trzeba strzelać w Sylwestra. Na razie.